Witam wszystkich w kolejnym odcinku Mega Man 3. W ostatnim odcinku pokonaliśmy Topmana, więc teraz mogę udać się do tego, którego chciałem jako pierwszego pokonać, ale wolałem mieć jakąś broń na ubezpieczenie. Shadow Man! Nie cierpię typa. I obawiam się, że z nim nie wygram. Ale po coś wziąłem od Topmana. Okej, dobra. Znowu... O kur... Okej, to jest... Nie, to co... O kur... Lepsze żaby! No ja nie mogę, zostaw to, Sajlas. No ja nie mogę. Co jest? Nie mogę nic zrobić, what? Protoman! No nie! To jest przesada! Co on taki... No teraz przegięliście! To jest kurczę moje przegięcie! Protoman? Przynajmniej tak mi się wydaje, że to Protoman, bo tak mi kurczę wygląda. Gość w czerwonym. O, to było niezłe nawet. Czekajcie. Jak to działa? Aha. Nie, to jest straż. Aha. Dobra. Co jest? Czemu moja moc nie działa? Co to? Ja muszę być w powietrzu? Nie działa. Nie na niego. No nie! No nie! Sajlas, jesteś tępy, masz ślizg przecież! Właśnie! No za blisko byłeś. O, no nie, tego to ja nawet nie przewidziałem. Ja się spodziewałem, że będę miał problem, kurczę, z Shadowmanem, ale nie z Protomanem. No teraz muszę mu się jeszcze raz dokładnie przyjrzeć. No nie, to jest na stówę Protoman. Dobra, jest! No musiałem nie trafić. No nie. Dobra. Teraz to w niego wpadłem po prostu.
No nie, wpadłem znowu w niego. No nie. Ha, ha, ha. Co to jest? Przystawki jakieś będą za mną ścigać. Będą biegać po suficie nawet. Dziwne, sądziłem, że po ścianach też będą łazić. A to co do? O, chodzące granaty, no. To jest coś taka... O, nie, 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 nie. Blisko, za blisko. Ha. On tu nie doskoczy. Ale ten doszedł. Czekajcie, myszkę muszę cofnąć. Znam kod, tak. Stage select. Shadow Man, jeszcze raz. Nie powstrzymasz mnie, Protoman. Ani granaty. A. Dobra. I Proto. No musiał mnie sięgnąć, prawda? Zostaw mi trochę więcej HP. Pół HP, dobra, jest lepiej, jest lepiej, jest postęp. O! No tak, tu będą teraz te granaty chodzić. Pamiętaj o tym, Sajlas. Ha! Ukur! No i po mnie! Dobra, trochę HP. Dalej. Jest! Hub, life up! Nie, wszystko mam ok. Co to ja widziałem? Żabę chyba jakąś. Żaby, super.
Wycofać się. O, lawa, tak. No. Nie, nie! Spadochrony. Dobra, checkpoint jest stąd. Ile mam żyć? Życia 3, super. Ale będę nerwowy dzisiaj. Do końca odcinka będę w nerwach. Dosłownie. No, czemu? Nienawidzę tych żab. Ha! Nie ma! Znam te podłe sztuczki. Fajnie, że przeciwnicy się nie spawnią dwukrotnie. Czy ja tak muszę na każdej platformie zrobić? Tak, muszę na każdej platformie tak zrobić. Tam chyba widziałem już żabę. Nie! No kur, głupia żaba! To jeszcze komary jakieś. Ha, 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 ha. Świetnie. Teraz Shadow Man. Tego to ja się będę bał. Prosty teren, a tylko mi się... Nawet mi się nie masz duplikować. Ło, no nie. Co? Ile damage'a ci zadałem? Nie, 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 nie. O, o. Bardzo niedobrze. Co? Co jest? Ile ty jeszcze rzeczy umiesz zrobić? No jasny gwint. Dalej. No nie mogę. No, jakim cudem to wyminąłem? Prawie, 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 prawie cię mam. Prawie. Teraz się nie dam załatwić. No dobra, chyba dam. Deniet! No nie mogę.
No nie, za wcześnie. Jak ja mam wyczuć, co on będzie robił? Ninja od siedmiu boleści. I tak jest słabszy niż ten Shadow Man, którego znam. Aha, po prostu wystarczy, że continue wcisnę. Dobra. Tam jeżeli mieć continue, nie zauważyłem. Dziwnie zbudowane. I widzę, że moc Topmana za nic mi się tu nie przyda. Chyba że ja po prostu nie wiem, jak to wykorzystać. Ej, czekajcie, on skacze. No co jest? Super, nie mam full HP na Protomena, to już po mnie, nie żyje. No, jakim prawem? Gin, gin, gin! Świetnie, jeszcze więcej HP mam. Teraz tylko te przeklęte granaty zniszczyć. I dalej będzie z górki, tak? Chyba tak. Wow! Wow! Nie łazi po ścianach w górę? Czekajcie, trzeba przetestować. Ha! Chyba się udało, nie, chyba nie oberwałem. Chyba. Fartem jakimś chyba. To za mną leci? Nie. Aha, stałem w ścianie, no tak. Mogłem się tego spodziewać. O! To było fajne nawet. Szkoda, że tu nie ma do HP. Ha! Tak jest! Spadochrony. Ło, popełniłem błąd. O, oni nie będą skręcać, okej. O, HP. Świetnie, ale raczej nie uda mi się pokonać Shadowmana bez full HP.
Aha, bo to już koniec. Prawie. Chyba komar teraz był. What? Aha, on zniknął. Trafił mnie. Nie, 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 nie wygram tego. Tej rundy nie wygram. Ale muszę ogarnąć, kiedy on ma zamiar się ślizgnąć czy rzucić shurikeny. Rzuci. Nie? Ślizg? Ślizg. Skąd wiedziałem? I rzuci, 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 rzuci. I ślizg. Chyba już go wiem, chyba już wiem, jak działa. Chyba ślizga się, rzuca, ślizga, rzuca. On chyba tak działa. Chyba. Dobra. A żeby było ciekawiej, Topman. <laughs> Tak jest! Dobra kolejność, jakimś fartem. Ojeny, tego się nie spodziewałem. Nie sądziłem, że Topman na niego zadziała. To było genialne, to było genialne. Ha, teraz będę miał shurikeny. I Rush Marine. Aha. Aha, czy kod jest wciąż ten sam, tylko potem kółka będą się dodawać. Nawet nieźle, nawet nieźle. Haha, o, jeny, nie spodziewałem się, szkoda, że nie przetestowałem najpierw jeszcze tej mojej strategii. Ale zakładam, że byłaby dobra. Dobra. Dobra, mam nadzieję, że się odcinek podobał. I do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.